Rolnik szuka żony. Kolejne eliminacje, odpalona Kamila i triumf Bogusi, dziewczyny pojechały, trzeba posprzątać. W niedzielnym odcinku Rolnik szuka żony kolejni uczestnicy opuścili gospodarstwa. Kamila wdała się z jednym z kandydatów w żywą dyskusję, Stanisław ujawnił się jako fan polowań, a potencjalni partnerzy Elżbiety myli jej auto. Znajdą miłość. Za nami kolejny odcinek Rolnik szuka żony, w którym poznaliśmy dalsze losy uczestników i kandydatów goszczących w ich gospodarstwach. Tydzień temu mogliśmy zobaczyć, jak Kamila wytyka jednemu z panów to, że zbyt na nią naciskają, a Elżbieta goni swoich absztyfikantów do pracy. U Krzysztofa i Kamila było jeszcze goręcej, bo ich panie po prostu dobrowolnie opuściły program. O ile poprzedni odcinek Rolnik szuka żony dostarczył widzom dużą dawkę emocji, to zdaje się, że w tym tygodniu akcja nieco wyhamowała. Najwięcej działo się zapewne u Krzysztofa i Kamila, którzy są chyba coraz bliżej wybrania tej jedynej. Nikt jednak nie mówił, że będzie łatwo, o czym obydwaj szybko się przekonali. W niedzielnym odcinku młodszy z rolników odprawił z kwitkiem kolejną dziewczynę, która nie miała nawet okazji zamienić z nim kilku słów w czasie randki. Co więcej, zostałaby z programu chwilę po tym, jak Kamil wrócił ze spotkania z drugą z kandydatek, co wyraźnie ją zabolało. Po usłyszeniu werdyktu dziewczyna zalała się łzami, a rolnik po prostu siedział obok ze spuszczonym wzrokiem. To są emocje i emocje się w ten sposób wylały, bo bardzo chciałam mieć z tym Kamilem właśnie czas, żaliła się. U Krzysztofa z kolei przyszedł czas na pożegnanie Kasi, która miała wyraźny żal zarówno do rolnika, jak i robotnej Bogusi, która wygryzła ją z programu jeszcze przed czasem sam na sam. Kobieta była jednak nieugięta i opuściła gospodarstwo zgodnie z planem, mimo nalegań mężczyzny, aby została chociaż na obiad. Twierdził, że mimo wszystko chciał ją lepiej poznać. Chciałbym, żeby Kasia została, żeby doszło do tej naszej randki, mówił przed kamerą. Nie wiemy jednak, po co właściwie chciałby iść z kobietą na randkę, skoro chwilę później i tak wyznał na antenie, że kocha Bogusię. Z początku ostatnia kandydatka rolnika zdawała się przytłoczona tym, w jaki sposób pożegnały ją ekskoleżanki z programu, ale potem poszła z Krzysztofem na kolejną randkę i szybko jej przeszło. Siedzieli wspólnie nad stawem i czule szeptali sobie do uszek.
Lubię z nią przebywać, lubię być, no kocham ją, wyznał Krzysztof, który Bogusię znał zaledwie kilka dni. Dziewczyny pojechały, trzeba posprzątać, mówiła z kolei jego wybranka, która szybko i bez sentymentów zabrała się do roboty. Najnudniejszym punktem odcinka były zapewne niemrawe randki Stanisława z zaproszonymi dziewczynami. Podczas gdy one usiłowały z nim porozmawiać i lepiej go poznać, on patrzył bezmyślnie w przestrzeń i po prostu im przytakiwał. Nie pytał też o ich życie poza programem, lecz o to, jak postrzegają jego osobę i czas spędzony na gospodarstwie. dwudziestosześciolatek, który w rzeczywistości wcale nie mieszka w pałacu, wciąż nie wskazał też żadnej faworytki. U Kamili doszło z kolei do kolejnych randek. O ile pierwsza z nich przebiegła w miarę spokojnie i wraz z Tomaszem radośnie gaworzyli przy stoliku, o tyle w trakcie drugiej doszło do sprzeczki. Królowa Pieczarek nie wykazała się zrozumieniem i postanowiła tym samym wyeliminować Janka z programu. Nie zwlekała długo, bo podziękowała mu jeszcze podczas spotkania. Ja nie chcę robić złudnej nadziei i przeciągać tego. Ja ci bardzo dziękuję, postawiła sprawę jasno. Stosunkowo niewiele działo się również u Elżbiety, która po prostu dalej goniła panów do pracy. Mogliśmy więc zobaczyć, jak kawalerowie myją jej samochód, a potem już w uszczuplonym składzie łowią dla niej ryby na obiad. Nadal ciężko tu jednak mówić o randkach, bo w międzyczasie wzięła jednego z nich na stronę i po prostu mu podziękowała. Po wszystkim wręczyła mu także pożegnalny podarek i pomachała, gdy odjeżdżał z gospodarstwa. Decyzję Eli przyjąłem z pokorą. Cieszę się, że byłem w trójce i tak daleko doszedłem, mówił Ryszard tonem wskazującym, jakby opuszczał podrzędny talent show. Było bardzo ciężko. Ta decyzja była słuszna, fajny facet, ale akurat nie dla mnie, wyznała Elżbieta, jednak nie do końca wiadomo, na jakiej właściwie podstawie. Wygląda więc na to, że najbliżej znalezienia miłości są na razie Krzysztof i Kamil. Widzicie tu szansę na miłość.